Witamy Państwa dzisiaj na kanale firmy Rolmech i przedstawiamy ciągnik pokazowy marki KUBOTA. Posiadamy ciągniki KUBOTA w ciągłej sprzedaży w naszej firmie. Zainteresowanych zapraszamy do kontaktu z handlowcami. Prezentowany ciągnik to wersja premium modelu M7-153. Posiada sam w sobie 6600 kg wagi. Skrzynia maksymalnie rozpędzi się do 50 km na godzinę. Wysokość ciągnika to 305 cm. Przekładnia posiada 24 biegi w przód i w tył. Tylny udźwig to maksymalnie 9000 kg. Uniwersalny terminal pod prawą ręką pomaga nam w łatwej obsłudze ciągnika prawą dłonią podczas jazdy. Ciągnik posiada już w sobie oddzielny zbiornik na AdBlue i system jego spalania. Zawsze co zaskakuje również klienta, to układ czterocylindrowego silnika przy pomocy ponad 150 koni. Ciągnik zawsze można doposażyć w przedni tuz i WOM.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z ofertą ciągników marki KUBOTA w naszych oddziałach w firmie Rolmech poprzez kontakt z handlowcami. Subskrybuj i zostaw łapkę w górę na naszym kanale, aby mieć kontakt i na bieżąco być z naszymi przedstawionymi ofertami. Firma Rolmech życzy miłego dnia.